Szanowni Państwo, w dwa tysiące czternastym roku przypada stulecie śmierci malarza Józefa Chełmońskiego. Z tej okazji wraz z przyjaciółmi postanowiliśmy wydać album fotograficzny. Prezentowane będą w nim zdjęcia, które ukazują zachowany pejzaż, który był inspiracją dla artysty. Aby nasz projekt był atrakcyjny dla wszystkich, postanowiliśmy dołączyć do niego płytę D V D z elektroniczną wersją tego albumu. Swoją pomoc zaoferowali nam znajomi muzycy, fotograficy, graficy. Album ten podarujemy szkołom, bibliotekom, domom kultury. Niestety nasze emerytury nie przewidują możliwości wspierania polskiej kultury. Dlatego gorąco prosimy o pomoc w zebraniu funduszy.